Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mandarynka, a ze mną dzisiaj jest znowu to specjalny, dokładnie.
PakoMen od specjalnej troski.
No i dzisiaj gramy, jak się nazywa ten tryb?
Odbijanie.
Odbijanie z botami oczywiście.
Z botami.
Dzisiaj nie gramy o nic, z tego co wiem. I no, pierwszy raz gram w ten tryb, więc będzie fajnie. Na pewno. Kurde, bot Norman mnie zabił. Dobra, niech będzie to. No i co mam powiedzieć?
Fajny tryb, boty średnie.
No fajnie.
Można było sobie postrzelać.
Oraz, o kurde, nie mogę tego pokazywać. Zaraz zją. O Jezu.
Zabiliśmy Normana zboczeńca.
Czekaj. Do kogoś próbuję. Kurde, jakiś bot Henryk i Norman. Ale ja mam takie słabe bronie. Nie wiem.
Czemu to jest sierp i młot?
Bot Reginald. <laughs> Dawaj go, kurde. Ale ja bym tym chciał być tym antytryb.
Mi już amunicja się skończyła w broni.
No. Nie mogę tam wejść. Dobra, bomb has been planted. Nie wiem, gdzie stanąć. A, to król kaczuch wielki.
Król kaczuch. Nie gad... Nie. No wygraliście.
Żadnych ofiar. Ej, was jest czwórka. Nie chcę nie zabić.
No. Ale wy się bronicie.
Czemu my się bronimy? A, bo my jesteśmy teraz terra? Nie, my anty jesteśmy ciągle. Dobra, widziałem tam tego twojego, ale to na pewno nie był bot, bo on się by nie wycofał. Gdzie chłopa wzięłam?
Że nawet nie wiem, gdzie mam iść. Na A?
Nie. Jezu. Kurde, bot Szkot.
Boty rozbroiły.
Bot Szkot, bot Szkot.
Szkot.
Bot Szkot, niemożliwe, że bot Szkot.
Szkop.
Szkot, nie Szkop. Kurde, trudne te boty jakieś.
One są łatwe.
Ale dwa heady zarąbałem i to jeszcze Szkota zarąbałem.
Nie, ktoś tu ma AWP.
Mezo. Przed trzema wrogami.
Za linią wroga.
Ja, baby. Szybko No, bot Szkot, co on dał ma?
Atakujcie.
Znaczy ten Edgar. Ej, dwóch Henryków.
Boże.
Ej, nie, mój bot ma downa, dosłownie.
Same boty was pokonały. Ja nawet nie zdążyłem dojść.
Słuchaj, dosłownie, ale dosłownie, chłop mógł postrzelić, to co on zrobił? Nie próbował wejść po drabinie, po której się nie da wejść. Nie no, da się wejść.
XD. Nazwa odcinka. Gramy ten odbijanie z botami, które mają downa.
Dobra. Nie no, nie ten, bo zaczną zaraz wyzywać, kurde. No bronię bomby, bronię bomby.
No.
No gdzie? Gdzie ten Szkot był do cholery?
<laughs> Znowu cię Szkot zabił?
No ale mój bot Edgar ma downa dosłownie. Nie, kurde, nie mogę w ten tryb. Wkurzający jest. Boty mnie wkurzają. Mnie tu najbardziej boty chyba wkurzają.
O, flesza oberwał.
Jezu. Hop rzucił kurde tego. Gdzie kurde król kaczuk wielki? Uważaj to przed nim. Po co wrzucasz? Ja pierdzielę. Nie mogę.
3 kile.
A ile tego jest? O kurde. Ej, a ile jest równo tych rund?
Nie wiem, ale zaraz zagramy zmianę miejsc zrobimy.
No dobra.
No znowu flesza oberwał. Edgar padł? Padł. Żyjesz nadal. Jesteś zagrożeniem.
Bot Szkot, kurde, nie chce mi się w to grać.
Tak.
Jest wkurzający.
Czemu?
Jest wkurzający, ja bym wolał zwykły turniejowy.
Ja zagrałem drugą gierkę, to ty będziesz atakować, a ja bronić.
Ja no nie grałem, to nie wiem, odcinek tutaj kończymy.
Nie, odcinek będzie się składać z ataku i obrony, człowieku.
No, ale tak, bo przecież i tak będzie zmiana stron.
O nie!
Puka, puka, garu. Oglądałem taką chińską bajkę, jak jechałem.
Gdzie? No, aha. Dawaj! Nie! Wygraliście.
Dobra, muszę tak. Botie, botie. Puka, puka. Where, where, where? Kurde. Nie mogę w ten tryb. To jest za mała mapa. A pierdzielę.
Nie jest fajny.
Mój bot Reginald ma downa.
Dużo PvP.
Już PvP, kurde. No, zabij typa, dobra. To jest lag był. Kurde. Antyterroryści wygrali.
Boty ci porobiły. Dawaj Ancient. Albo jaką chcesz.
Dobra, Anty. To teraz co? Ja bronię, ja bronię.
No. W sensie, ty już broniłeś. Ja będziesz atakować.
A, to teraz ja atakuję. Najmocniejszy, najfajniejszy. Kurde, ale później nie wiem, czy turniejowy grać, bo odcinek będzie trochę długi.
No to najwyżej będzie na kolejny materiał.
No, to robimy dwa materiały w jeden dzień?
No.
Tylko coś musimy <laughs> grać, co nie?
Jakieś pomysły.
No.
Pomysły w komentarzach.
Dokładnie, pomysły w komentarzach na przykład kolejny odcinek. Bo i tak kolejny odcinek będzie z CSGO, ale kolejny odcinek, żeby był z tego czegoś innego, bo CSGO się dobrze przyjął, ale no powiem tyle, że no tak średnio jak subów nie dajecie, a oglądacie. Więc zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka.
No.
Subujcie.
Daje to motywację dużą.
Dobra. Motywacja ogromna. Ale czy na pewno chcecie? Tego się przekonamy właśnie. Przekonamy się. To był taki głupi, nie dał suba.
Kaczuch.
<laughs> Będzie męczennikiem. Jak wbijecie na serwer lifesky.pl i wtedy będziecie męczennikami w Japonii.
A ja...
Albo w Singapurze.
Nie, Japonii nie ma, jest Singapur.
W Singapurze.
Będziecie naszymi sojusznikami, w sensie za bardzo dobrze opłacanymi pracownikami.
Którzy tak naprawdę nie są opłacani.
Gdzie ty jesteś?
Właśnie ja też was szukam.
Aha.
Siatka safari.
Siatka safari, dokładnie tak.
Co to mi ukradłeś?
Co nie ukradłem ci? On sam powiedział, że kto wygra. To był jego wtedy skin. Był jego, bo teraz jest mój. Rewanżu nie mogę przegrać, a rewanż już za 2 tygodnie. Dokładnie tak. I wtedy będzie trudno.
Rewanż. Zostało 4 drani.
Where are, where are? Bomb has been planted.
Te boty stoją i strzelają.
Wiem.
Bot Janusz.
Nie wiem, próbuję strzelać w to, ale nie widzę nikogo. Żeby... Nie, ja się wycofuję z tego smoka. Cuka bliet, kaczuch wielki mnie zabił. Wystarczy jeden bot.
Widzisz? Widzisz? Kaczuch cię zabił.
No. Dlatego teraz zabiję go. Bot inwalida. <laughs> Kurde, ten Henryk jakiś Ignacy mnie zabił, kurde. No rozbroi ta tą bombę autyści. Oni stoją i strzelają dosłownie.
Autyści.
Dawaj, no dawaj, strzel go! No strzel go!
Ignacy, dawaj, Ignacy!
No strzel go!
Co robi Ignacy?
Strzel go! O.
Ignacy, nie!
Aha, smokiem w niego rzucił.
Ale Ignacy...
Nie no, plus smokiem w niego rzucił.
Boty najlepsze.
No, smokiem w niego rzucił, kurde. Ja już AWP mam. Nie, żartuję, mam jakiegoś S, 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 G. Dawaj, broń mnie! Mój kompan mnie nie obronił. Dawaj, Janusz. Dawaj, Janusz! Ale co tak długo to rozbrajanie bomby zajmuje?
No Janusza zabił.
Nie, Janusz nie dał rady.
Nie no kurde, Janusz, wylatujesz ze składu. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
A ty masz jakiś skład?
Nie mam.
Dołączcie do mandaryniarzy już dziś.
Dokładnie, wystarczy subskrypcja. I zostajecie przyjęci do wielkiego... No kurde! Do wielkiego klanu, który kiedyś podbije Polskę.
Stefan z AWP mnie rozwalił.
No.
Został mi Adam, który właśnie sobie huko granat.
Stefan za wupą cię nie rozwali? Coś mówiłeś?
Te boty są na serio ułomne.
No!
Mam na ciebie oko, kolego.
<laughs> Kolego, <laughs> wiesz co? Kurde, downa mam. Kurde, kolejnego mam. Okej, Adam ma down. <laughs> Schował się, tylko wychylił rękę.
Nie.
Chłopco się schował, tylko rękę wychylił i go postrzeliłem. Dobry. Czy chcecie może czekoladkę? Kurde, 1 na 2. Kurde, spotkałem bota, który nie wiem czemu, ale wybuchł. 2, 3. <laughs> Nie wiem czemu, ale wybuchł. Dobra, to będzie lepsze.
Ta mapa chyba lepsza jest.
No, o wiele, o wiele. Tamto to było...
To wina mapy.
No...
To wina mapy, że przegrywasz.
To wina mapa, no. Mapy, no, bo tutaj jest, wiesz już. Kurde. Możemy walczyć.
Bo Stefan mnie zabił. My naprawdę słabi jesteśmy, jak boty nas robią.
Dopiero teraz to odkryłeś.
Trzeba się starać. O! Bombę trzeba podłożyć jak najbardziej na środku.
No dokładnie, żeby wiedzieć, gdzie była. <laughs> Śmieszny żart bombowo.
No nie no.
Pamiętam to miejsce, gdzie walczyłem dzielnie w Wietnamie.
Co? Ty Wietnamie się biłeś?
Co? Nie. Ja tam się nie biłem, ja tam walczyłem. Kurde, blisko było, żebym kurde cię w headshota zawalił. Ale oczywiście mam dobry jestem autystą, ślepy jestem też. Ej, ale ciągle, wiesz, oko w oko idziemy. Ciągle.
Popłyniemy razem, betoniarzem są ci wszyscy ludzie stąd.
Nie. Bo Stefan mnie pali.
Bo Stefan cię spalił. Bo wszyscy ludzie to są betoniarze. Kurde, coś wybuchło i mi bota Adama zasłoniło.
Bot Alfred mnie zabił.
<laughs> Alfred. Bo to Alfred za najwięcej zabój.
Ekwipunek wroga.
I think this. Co?
Co?
4 do 4 jest. Dobra, szybko rozbroimy tę bombę. Będzie śmiesznie. Guys, ich jest trójka tylko. Betoniarz. Już ci padli wszyscy przyjaciele.
Przyjacielu.
Bo broń tam nie. No jakiś bambik mi zabrał. Ej, ja headshoty im wziąłem, zawaliłem. Ty, kurde. Co, teraz ostateczna runda jest?
Nie wiem. Może.
Zabójstwa 8. Z 3 możliwe. Jakiś betoniarz tutaj na stole siedzi, nie ma nikogo. No kurde, betoniarz mnie zabił, bot Ignacy. Betoniarz Ignacy. Jeł.
Ekwipunek wroga.
No, nie bierz mego ekwipunku, bo cię zjem. Jak Hagi Wagi.
Co?
Jak Hagi Wagi cię zjem. Kurde! Ale wybuchło coś. No, dobra, Alfred, dawaj, Alfred. Miałeś najwięcej zabójstw. No Alfred, ty autysto! Gdzie on strzela? Czemu on w niebo strzela? <laughs> Ten Alfred downa ma. Za linią wroga. Ekwipunek wroga, co?
Zaginiony Alfred.
Alfred w krainie os.
Alfred w krainie Downów.
Dawaj, Stefan. Lecimy na nich.
Alfred padł!
Alfredzie, czemu padłeś? A wupa.
Suka, bliet, oślepiają. Ale bomba jest tu.
Ignacy, dlaczego masz granat zamiast... No, co robi Ignacy?
No kurde!
Ale chłopie, był bot, co nie?
No.
Stał obok ciebie, tak myślał 5 minut. I tak już jak zaczął strzelać, poszedł w ścianę strzelać.
Ej, ale dosłownie jakby postrzelał jeszcze dłużej, to ja bym rozbroił tą bombę, jakby się mu magazynek wyczerpał. Nie no, GG jest, GG. Kurde, ktoś wziął sobie ekwipunek wroga. Z mojej drużyny, ekipy Freeza. To jest
Dwa boty kontra...
Kontra jeden down. Nie no, mam czas.
Ten Ignacy ma trochę IQ.
Kurde!
Bot się załatwił.
Ale GG, GG. GG jest. Ile materiał trwa? Nie no, 20 minut to jest dużo, no nie? Dobra, to ja kończę serdecznie pozdrawiając PakoMena.
Dziękować.
Dziękować, dziękować i no naprawdę dziękuję, że oglądaliście do końca, kto wytrwał do tego momentu.
Dziękować.
No i do zobaczenia, cześć.
Niech napisze hashtag plemnik.
No nie, napiszę hashtag brokuł. No to wtedy bardzo podziękuję, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No a ja się z wami żegnam, cześć.